Chiny szykują się na wojnę, wyciekły tajne dokumenty, Tajwan nie odpuści i będzie bronił swojego terytorium. Szturm Rosjan na Turcję, a to tylko przedsmak dzisiejszego podsumowania, które dla Ciebie przygotowałem, a tradycyjnie rozpoczniemy je od właśnie przekroju informacji. W drugiej części naszego spotkania zobaczymy, co w tym momencie dzieje się na topowych rynkach zagranicznych oraz co wydarzyło się na GPW, bo wiemy, że jutro bardzo ważny, kluczowy dzień. Jak widziałeś mój wczorajszy materiał na moim drugim kanale, to na pewno wiesz, o czym mówię, gdyż w tym tygodniu karty na rynkach rozdają banki centralne, czyli Fed oraz EBC. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, na pewno warto pozostać, oglądać materiał od deski do deski, aby żadna ważna informacja nie umknęła Twojej uwadze. Zachęcam przy okazji również do aktywności w karcie społeczność. Tam znajdziesz serię ankiet, w których masz okazję odnosić się do co po niektórych informacji, które prezentuję w naszych podsumowaniach. I już nie przedłużając, rozpoczynamy od pierwszych informacji. Sycylia płonie. Powodem rekordowe upały, temperatury sięgają 47 stopni. Ponad 50 pożarów trawi Sycylię, poinformowała we wtorek ANSA. Najtrudniejsza sytuacja panuje w rejonie Palermo. Gaszenie ognia przez śmigłowce utrudnia silny wiatr. Na wyspie utrzymują się rekordowe upały sięgające 47 stopni. Brytyjskie biura podróży nadal wysyłają turystów na Rodos. Zniżki na pobyt w nadpalonych hotelach. Niektóre linie lotnicze i biura turystyczne nadal wysyłają na Rodos kolejnych turystów, a nawet oferują zniżki na pobyt w uszkodzonych przez ogień hotelach, pisze we wtorek brytyjski dziennik. Od tygodnia w Grecji szaleją pożary i trwa ewakuacja turystów z Rodos. Ekstremalne temperatury w Grecji. Narodowa Służba Meteorologiczna Grecji ostrzega przed kolejną falą upałów, które nawiedzają kraj z przerwami od 12 lipca. W środę, zwłaszcza we wschodnich częściach Grecji, temperatura może sięgnąć 45 stopni Celsjusza. Przez Bułgarię do Grecji nowy pomysł na eksport ukraińskiego zboża. Bułgarski premier przyznał po poniedziałkowej wizycie w Grecji, że z premierem omawiał możliwość przewozu ukraińskiego zboża pociągami przez Bułgarię do greckich portów. Eksperci Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej zaobserwowali kierunkowe miny przeciwpiechotne na obrzeżach ukraińskiej Zaporoskiej elektrowni jądrowej, poinformował we wtorek dyrektor generalny agencji. Składowanie takich materiałów wybuchowych na terenie zakładu jest niezgodne ze standardami bezpieczeństwa agencji i wytycznymi dotyczącymi bezpieczeństwa jądrowego i stwarza dodatkową presję psychologiczną na personel zakładu. Zespół będzie kontynuował współpracę z elektrownią, dodał. Rosjanie szturmują Turcję, duży wzrost migracji. W 2022 roku Rosjanie byli najliczniejszym narodem imigrującym do Turcji. Ogółem zaś w ubiegłym roku odnotowano wzrost emigracji z Turcji o 62% w porównaniu z rokiem poprzednim. Wynika z opublikowanych danych Tureckiego Instytutu Statystycznego.
Liczba osób opuszczających w 2022 roku Turcję wyniosła niemal 467 tysięcy. Ponad połowę z nich, 56%, stanowili mężczyźni. W grupie tej znalazło się 140 tysięcy obywateli Turcji i ponad 327 tysięcy osób innych narodowości. Niemal 29% to osoby w wieku od 20 do 29 lat. Największy wskaźnik emigracji odnotowano w największej metropolii kraju, Stambule. Jeśli chodzi o liczbę osób przyjeżdżających do Turcji, w roku ubiegłym spadła ona o ponad 32% i wyniosła 494 tysiące ludzi. 25% z imigrantów stanowili Rosjanie, 8% Ukraińcy, 6,5% Irańczycy, a nieco ponad 5% Afgańczycy. Problem emigracji, w szczególności ludzi młodych i wykształconych, był jednym z ważniejszych tematów majowych wyborów prezydenckich i parlamentarnych w Turcji. Chiny zbroją Rosję. Dostarczyły m.in. setki tysięcy kamizelek kuloodpornych. Wschód wbrew Zachodowi wspiera rosyjską inwazję na Ukrainę. Firmy w Rosji importują setki tysięcy kamizelek kuloodpornych, hełmów, a także znaczne ilości celowników termowizyjnych i dronów z Chin, podaje portal Politico. Sprzęt jest sprowadzany jako dobra cywilnego przeznaczenia, choć jego faktyczne przeznaczenie jest oczywiste. Zdaniem Politico obrót tymi towarami pokazuje słabe punkty w zachodnim reżimie sankcyjnym. Jednak według cytowanych przez niego ekspertów na Zachodzie brakuje woli, by zamknąć luki. Portal odnotowuje, że szef dyplomacji USA Antony Blinken przekazał, że podczas swojej wizyty w Pekinie usłyszał zapewnienie, że Chiny nie będą wysyłać Rosji broni. Dodał zarazem, że utrzymują się obawy dotyczące sprzedaży przez chińskie firmy sprzętu przydatnego rosyjskim siłom na Ukrainie. Zarówno on, jak i inni amerykańscy oficjele stale powtarzają, że mimo to nie ma dowodów, by Pekin wysyłał Rosji śmiercionośny sprzęt. Korea Północna wystrzeliła w poniedziałek dwa pociski balistyczne u swoich wschodnich wybrzeży. Obydwa spadły do morza. O wystrzeleniu pocisków poinformowały także japońskie źródła rządowe. Nastąpiło to kilka godzin po tym, gdy do południowo-koreańskiej bazy po raz pierwszy od lat 80. XX stulecia przybył amerykański okręt podwodny z napędem nuklearnym. Doniesienia te pojawiają się na tle zwiększonego napięcia na Półwyspie Koreańskim, wywołanym wspólnymi działaniami Seulu i Waszyngtonu, mającymi na celu zwiększenie poziomu bezpieczeństwa w obliczu wzmocnienia programu zbrojeniowego Korei Północnej. Stany Zjednoczone rozmieszczają coraz większe siły u wybrzeży Korei Południowej, napisał Reuters. Przywódca Chin Xi Jinping wzywał wojsko do przygotowania się do wojny. Wyciekły dokumenty z 2020 roku. Przywódca Chin Xi Jinping wezwał podległe mu wojsko do przygotowania się na ewentualną wojnę w obliczu napięć między Pekinem a krajami zachodnimi na tle Tajwanu. Wynika z wewnętrznych dokumentów Centralnej Komisji Wojskowej z grudnia 2020 roku, cytowanych w poniedziałek przez agencję Kyodo. Xi twierdził też, że wpływy Zachodu słabną.
Xi Jinping wezwał chińską Armię Ludowo-Wyzwoleńczą do przygotowania się na wybuch wojny i jej reakcje łańcuchowe. Wynika z wewnętrznych dokumentów z zamkniętego posiedzenia Centralnej Komisji Wojskowej. Xi, pełniący rolę przewodniczącego CKW i naczelnego dowódcy chińskiej armii, nakazał siłom zbrojnym utrzymanie ciągłej gotowości do walki w celu ochrony suwerenności i interesów narodowych. Odnosząc się do nieuniknionego ryzyka konfliktu między Zachodem a Chinami, które wzmacniają swoją potęgę militarną i gospodarczą, Xi przyznał, że Zachód ma wciąż przewagę konkurencyjną. W przypadku wybuchu lokalnego konfliktu może dojść do rozprzestrzenienia się go na szersze obszary, zaznaczył Xi. Zaprzeczył jednak możliwość wybuchu kolejnej wojny światowej. Xi odniósł się też do malejących wpływów Zachodu w kontekście rosnącej siły Chin. Stwierdził, że Zachód słabnie, Wschód przybiera na sile i nazwał taki stan trendem historycznym. Z dokumentów wyłania się również silna nieufność Xi wobec USA. Dokumenty pokazują, że przywódca Chin stwierdził, że antychińskie siły na Zachodzie dążą do obalenia przywództwa Komunistycznej Partii Chin. Tajwańskie wojska rozpoczęły ćwiczenia przeciwko agresji Chin. Od poniedziałku na Tajwanie odbywają się ćwiczenia wojskowe Sił Zbrojnych Tajwanu. Celem ćwiczeń jest zwiększenie gotowości bojowej w przypadku chińskiej inwazji. Tegoroczna 39. edycja ćwiczeń, która rozpoczęła się w poniedziałek o 6 rano czasu lokalnego, ma skupiać się przede wszystkim na testowaniu zachowania i utrzymania zdolności bojowych wojska w przypadku chińskiej inwazji na pełną skalę. W poniedziałek Chiny ponownie wysłały 11 samolotów wojskowych i 6 okrętów do działań w okolicy kraju. W ostatnim czasie takie działania chińskiego wojska są na porządku dziennym. Rekordowe naruszenie miało miejsce w kwietniu 2022 roku, kiedy 91 chińskich samolotów wojskowych, które prowadziły działania w okolicach Tajwanu, 54 naruszyło tajwańską strefę identyfikacji obrony powietrznej i przekroczyło linię mediany cieśniny tajwańskiej. Chiny zapowiadają stymulację gospodarki. Ceny miedzi rosną. Popatrzmy, o co chodzi. Podczas posiedzenia biura politycznego rządzącej w Chinach Partii Komunistycznej, najwyższego organu decyzyjnego kierowanego przez prezydenta Chin Xi Jinpinga, decydenci polityczni zasygnalizowali większe wsparcie dla borykającego się z problemami chińskiego sektora nieruchomości. Chcą także rozwiązania problemów samorządów z ich zadłużeniem. Chociaż na razie nie ogłoszono bodźców dla gospodarki na dużą skalę, co wywołałoby mocny pozytywny wstrząs na rynkach. Rynek nieruchomości w Chinach odpowiada za około 40% popytu na stale, ale też na miedź i inne metale bazowe. Analitycy wskazują, że brak na razie pakietu stymulacyjnego dla gospodarki Chin, podobnego do bazuki, nie jest jednak dla rynków zaskoczeniem, biorąc pod uwagę fakt, że biuro polityczne chińskiej partii nie jest zazwyczaj miejscem, gdzie ogłaszane są konkretne środki wsparcia ekonomicznego, a władze Chin już wcześniej jasno dały do zrozumienia, że lubią wprowadzać środki wsparcia gospodarki fragmentarycznie.
Wyciekły zarobki pracowników Google'a. Ogromne dysproporcje w wynagrodzeniach. Amerykański magazyn Business Insider opublikował strukturę wynagrodzeń w Google za 2022 rok. Średnie wynagrodzenie w grupie technologicznej wyniosło 280 tysięcy dolarów. Jest to jednak niepełny obraz sytuacji, ponieważ dane pochodzą z ankiety, którą dobrowolnie wypełniali pracownicy ze Stanów Zjednoczonych. Uwagę zwraca na pewno spora dysproporcja w strukturze wynagrodzeń. Z raportu wynika, że największe wynagrodzenie otrzymali programiści, którzy mogli liczyć na zakres od 100 tysięcy do 375 tysięcy dolarów. Najlepiej opłacany pracownik z tego segmentu twierdzi, że dostał aż 718 tysięcy dolarów. The Wall Street Journal podaje, że prezes Google'a zarabia jednak o wiele więcej. W 2022 zarobił on 2 miliony dolarów w ramach pensji stałej, ale do tego należy doliczyć jeszcze 218 milionów dolarów z tytułu akcji, które otrzymał. Spośród badanych w Polsce pracowników 20% zmieniło pracę głównie z powodu zarobków, wynika z cyklicznego badania firmy Randstad przeprowadzonego w maju-czerwcu. Spada natomiast odsetek respondentów, którzy w ogóle nie biorą pod uwagę zmiany pracodawcy, dodano. Autorzy badania podają, że niezmiennie wciąż najważniejszym powodem zmiany pracy jest wyższe wynagrodzenie. Potwierdza to 47% ankietowanych, co jest wynikiem identycznym jak w poprzednim kwartale. Liczba ludności Polski znów w dół. W końcu czerwca bieżącego roku ludność Polski liczyła około 37 698 tysięcy osób. To jest o około 130 tysięcy mniej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Tempo ubytku rzeczywistego w pierwszym półroczu bieżącego roku wyniosło minus 0,34%, co oznacza, że na każde 10 tysięcy mieszkańców Polski ubyły 34 osoby, wobec 21 osób przed rokiem, napisał GUS. Bezpieczny kredyt 2% wkrótce w kolejnych 6 bankach. Wkrótce bezpieczny kredyt 2% będzie dostępny w kolejnych 6 bankach, poinformowała na konferencji wiceprezes ZBP. Dodała, że w ramach programu złożono już 11 495 wniosków, zawarto 223 umowy z klientami i założono 370 kont mieszkaniowych. Podała, że statystyka odzwierciedla stan na 20 lipca tego roku. Prawdziwa plaga. Związek Banków Polskich podał nowe statystyki dotyczące prób wyłudzeń kredytów na skradzioną tożsamość. W drugim kwartale 2023 roku złodzieje próbowali w ten sposób ukraść łącznie ponad 50 milionów złotych. Odnotowano ponad 2100 prób wyłudzeń. Stopa bezrobocia w czerwcu tego roku wyniosła 5% wobec 5,1% miesiąc wcześniej, podał Główny Urząd Statystyczny.
Kosztowne papierosy. Palenie okazuje się bardzo kosztowne i nie chodzi tylko o kwestię leczenia, ale także koszty zwolnień lekarskich, z których palacze korzystają częściej i dłużej niż osoby niepalące, pisze we wtorek Rzeczpospolita. Papierosy pali dziś średnio co trzeci Polak, dodano. Rzeczpospolita, powołując się na ekspertyzy dla Biura Analiz Sejmowych, informuje, że palenie papierosów kosztuje polski budżet blisko 92 miliardy złotych rocznie. To ponad czterokrotnie więcej niż wynoszą wpływy z akcyzy na papierosy. Równolegle Polska jest w wąskim gronie państw Unii Europejskiej, w których sprzedaż papierosów w latach 2015-2022 wzrosła o około 20%. Przed posiedzeniami najważniejszych banków centralnych świata kurs euro do złotego utrzymuje się w lokalnym trendzie bocznym. Z kolei notowania dolara amerykańskiego ustabilizowały się w pobliżu poziomu 4 zł, a jak jest w tym momencie, dosłownie za sekundę na podsumowaniu zobaczymy. InPost podpisał umowę z Allegro na obsługę przesyłek zamawianych przez użytkowników platformy do Czech. Usługa będzie dostępna od września, a docelowo będzie rozszerzana na kolejne kraje. Orange Polska planuje rozpocząć wyłączanie sieci 3G w drugiej połowie września, podał na blogu Urząd Komunikacji Elektronicznej. Asbis otworzył spółki zależne w Armenii, Gruzji, Azerbejdżanie, Mołdawii, Maroku i RPA. 14. emerytura będzie wypłacona na przełomie sierpnia i września, poinformował premier Mateusz Morawiecki, cytowany w komunikacie. Wypełnienie magazynów gazu w Polsce według stanu na 24 lipca wzrosło do 85%, poinformowała spółka celowa PGNiG. Francja i Niemcy sprzeciwiają się przedłużeniu zakazu eksportu ukraińskiej pszenicy, kukurydzy, rzepaku i słonecznika do 5 krajów, w tym Polski, po 15 września. Niedopuszczalne jest, aby niektóre państwa członkowskie uchylały obowiązujące traktaty, powiedział we wtorek niemiecki minister rolnictwa. Polska, Węgry, Słowacja, Bułgaria, Rumunia chcą przedłużenia. W poniedziałek ambasador Polski przy Unii Europejskiej Andrzej Sadoś informował w Brukseli, że europejscy rolnicy nie mają szans na uczciwą konkurencję i nie można dopuścić do tego, by zbankrutowali. Międzynarodowy Fundusz Walutowy podwyższył prognozę dynamiki PKB Polski w 2023 roku do 1,2%, 0,3%, a na 2024 rok obniżył do 2,2% z 2,4%. Wiemy, że jutro kluczowy dzień dla rynków amerykańskich i nie tylko. A teraz zerknijmy, co obecnie dzieje się na topowych rynkach zagranicznych. Na poziomie 81 mamy licznik strachu i chciwości, ekstremalna chciwość gości na rynku. Jeżeli chodzi o świat, względny spokój przez Azję, Australię czy też południową Afrykę. Europa troszkę podzielona, rynek kanadyjski podobnie. Zerknijmy na S&P 500. Dzisiaj w tym momencie, jak to nagrywam, Meta 1,16 na plusie, Tesla 0,8 na plusie, Nvidia 1,8 Na plusie. Dzisiaj giganci również będą publikować swoje raporty, tak więc warto być czujnym i zerknijmy na kolejne istotne indeksy, czyli zobaczmy, jak kształtuje się kurs na przykład ropy, która cały czas rośnie i już powyżej 83 dolarów za baryłkę. Niemiecki DAX na plusie 16 200 punktów, Nasdaq na delikatnym plusie 15 500 punktów. Jeżeli chodzi o S&P 500, tutaj mamy 4565 punktów. Na metalach srebro do góry 24 dolary 67 centów za uncję, złoto do góry 1962 dolary za uncję i jeżeli chodzi o waluty do złotego, frank jak widzimy do góry 4,63, funcik na plusie 5,15, euro na minusie 4,43 i dolar na delikatnym minusie 4,01. Euro dolar jak widzimy w zatrzymaniu na delikatnym minusie 1,10 cały czas. Popatrzmy na kolejny ważny rynek, rynek krypto, a tutaj na liczniku mamy poziom neutralny i 50, a jeżeli chodzi o bitcoina, kosztuje on dzisiaj 29 207 dolarów i w ciągu doby odbił 60. Ethereum odbiło o 1%, 1856 dolarów kosztuje jedna sztuka. W topowej setce największe wzrosty to Maker 9%, XDC Network 8,3 czy Lido dało 6,3%. Największe spadki za to notuje ApeCoin 5%, Casper 4,8 czy Compound 4,7. Przypominam, że podstawowe giełdy krypto umieszczam pod spodem w opisie pod tym nagraniem. Jeżeli chodzi o rynek na GPW, popatrzmy, co tutaj się wydarzyło. Rozpoczynamy od gamingu. Image 17 na plusie, Games Operator 10, 9,5, CI Games, potężne wzrosty, potężny obrotek widzimy na CI Games. Traci BTC Studio 18 ponad procent, Noobs 8,8, PB Games 5,4 czy 5% IceCode. Liderem obrotu CD Projekt 28 milionów, 11 900 CI Games, 3200 TS Games, Playway, Bańka 300, sam indeks 60 na plusie, 19 992 punkty. Na bankach dzisiaj tylko 4 w zielonych barwach, Getin 1,7 na plusie, delikatnie powyżej zera na plusie ING, mBank oraz UniCredit. Najmocniej koryguje BNP 1,8, 70 Santander czy Alior 60, liderem obrotu PKO BP 65 Banik, 54 PKO SA, sam indeks traci 22 setne, 8673 punkty na indeksie. Jeżeli chodzi o OZE, EcoBox 6,5 na plusie, Figen 4,2, 2,7 Biomas. Liderem spadków jest dzisiaj VAT 3,9, 3 V. Liderem obrotu dzisiaj na OZE mamy Unimot 742 tysiące i OZE już jutro wlatuje na przeglądzie sektorowym, tak więc zobaczymy sporo ciekawych spółek, zapraszam na to spotkanie. I jeżeli chodzi oczywiście o WIG20, tutaj KGH liderem wzrostów 5,13%, PZU 3,63, JSW 2,42, Allegro 1,8. Najmocniej koryguje cyfrowy 1,5%, Kruk 1,11 na minusie. Liderem obrotu jest KGHM 131 milionów, PKN Orlen 102 miliony, sam indeks 37 setnych na plusie, 2181 punktów na zamknięciu. Jeżeli chodzi o WIG2, mWIG40, to zobaczmy, co tutaj się ciekawego dzieje, jeżeli chodzi o spółki średnie, a widzimy, że największe wzrosty to CI Games 9,5%, LiveChat 3 czy 2,5 Asbis. Liderem spadków Benefit 3,3, 3% Ciech, liderem obrotu STS Holding 14 baniek, sam indeks 30 na plusie 5346 punktów. Jeżeli chodzi o sWIG 80, popatrzmy, W dniu dzisiejszym widzimy, że największe wzrosty to DataWalk 6,3, Cognor 5,8, liderem spadków jest Captor 3,2, Mostostal Zabrze 2,7, a liderem obrotu jest Greenex 3,5, 2900 Rainbow, sam indeks traci 18 setnych, 21 922 punkty. Popatrzmy teraz na NewConnect, a tutaj widzimy, że prosta giełda odbija 28%, Image 17, 17, Invention. Jeżeli chodzi o największe spadki, zobaczmy, które spółki zostały tu dzisiaj nimi dotknięte i czy w ogóle takie mamy jakieś potężne. Oczywiście BTC Studio 18, Medico Bio 18 czy Olimp 13% w dół. Jeżeli chodzi o liderów obrotu, no to zerknijmy, które spółki przekroczyły bańkę, jeżeli takie były. Widzimy, że dwie Invention 2300, 2200 prosta giełda. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, tutaj jak widzimy Archicom 17 na plusie, Skyline 15, 10 Games Operator. Liderem spadków jest dzisiaj kto? Dzisiaj GL Cosme traci 10%, Talex 9,4, IBSM 8,7. Liderzy obrotu spółek spoza WIG20, STS Holding bardzo wysoko, CI Games bardzo wysoko, Budimex wysoko. Jeżeli chodzi o indeksy, tutaj popatrzmy, cały czas trwa konsola, jakby WIG przygotowywał się do wybicia wyższych poziomów, tak więc jak widzimy, hossa trwa w najlepsze, wszystko w rękach Stanów, a już jutro o 20 poznamy tą ważną decyzję, przypominam, 20:30 konferencja prasowa prezesa Fedu. Podobnie WIG20 będzie na pewno mocno tutaj zachowywał się pod wpływem Stanów, ale bardziej już w czwartek. Jak na razie powolutku wdrapujemy się pod te 2200, więc na razie jest pozytywnie. Podobnie zresztą na SWIG 80 mamy odpadnięcie i respektowanie oporu jak na razie na 22 tysiące punktów, ale i tak, i tak indeks jest niesamowicie silny, jeszcze nic tutaj negatywnego się nie dzieje. mWIG 40 cały czas siła, 5400 czeka, aż w końcu to dotkną, konsola trwa w najlepsze. Zobaczymy, czy będą w stanie przybijać to jeszcze w tym tygodniu, czy więcej będą potrzebować paliwa do tego, żeby jednak zaliczyć ten poziom, a potem oczywiście 5,5, jeżeli rynek na to pozwoli. Odpadnięcie jak będzie, to pamiętajmy, że tutaj nie ma po drodze żadnych ciekawych wsparć. Wszystko jest na przelotówce, tak więc tutaj może być ciekawie, jeżeli by jakiś negatywny sentyment na rynku się pojawił. Czas pokaże, jak rzeczywiście będzie. Pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Na razie, hej.